To jest gospodarstwo o wartości kilku milionów złotych. I to są nowoczesne maszyny prosto z fabryki. A to jest najmniejsze gospodarstwo we wsi. Rolnik tutejszy posiada tu stary traktor, siewnik, kultywator, przyczepę i inne maszyny z najtańszego źródła. W tym filmie chcę wam pokazać, na którym gospodarstwie szybciej mija praca i gdzie dłużej zajmie ta praca. Zaczynamy standardowo od skoszenia pól. Na większym gospodarstwie wszystko jest ułatwione, nowoczesny kombajn, wszystko dobrze zaprogramowane. Na tym gospodarstwie kombajn posiada już sieczkarnię, więc obejdzie się bez słomy, ale za to będzie dodatkowy nawóz. A na mniejszym gospodarstwie musi przyjechać sąsiad, żeby nam skosił pole. Niestety ten starszy kombajn nie posiada sieczkarni, więc nie będzie tak łatwo i szybko. W tym czasie co ten starszy kombajn zaczyna kosić. Już kombajn na większym gospodarstwie ma pełny zbiornik, więc rolnik podjeżdża i wysypuje na przyczepę zboże. W międzyczasie, gdy jego pracownik, u niego zatrudniony, kosi zboże, on jedzie zatalerzować pole. Gdy tamci już kończą kosić i talerzować, nasz biedniejszy farmer prasuje słomę, by coś robić, a nie patrzeć, jak kombajn kosi. W trakcie gdy ten rolnik prasuje, to bogatszy jest przygotowany już do rozsiewania wapna. Nasz bogatszy farmer rozsiewa wapno dla lepszej gleby. Zobaczmy, co słychać u naszego biedniejszego rolnika. No on za to dopiero zbiera słomę z pola, więc trochę wolniej mu idzie. Minęło już trochę czasu, nasz bogatszy farmer idzie zjeść obiad po niezbyt ciężkiej pracy. Za to nasz biedniejszy farmer pożyczył traktor od sąsiada, by zaorać pole, bo jego traktor nie posiada podnośnika. Przenieśmy się do naszego drugiego gospodarza, który już zjadł obiad i jedzie orać pole swoim nowym i dużym pługiem. Minął czas, zobaczmy, jak idzie biednemu farmerowi. No on już trochę zaorał, całkiem szybko idzie oranie pola. Za to nasz drugi farmer właśnie wybiera się na skup, bo przecież ma czas, bo jego pracownik właśnie ore pole. Różnica między gospodarzami w zbiorach jest ogromna. Pierwsze co po dojechaniu na skup, trzeba zważyć traktor z przyczepą pełną zboża. Wszystko poszło sprawnie, bez żadnych kolejek.
Zobaczmy, jak tam pracownik ore pole. No jakoś tam idzie, a jak u drugiego biedniejszego farmera. No już prawie kończy orać te pole. Nasz biedniejszy rolnik jedzie właśnie na skup, no trochę mu zejdzie dojazd na skup. I też pierwsze co to na wagę i wysypać. Dobra, ale zobaczmy, co tam u bogatszego farmera. No już zaczął kultywatorować pole. Po dojeździe na gospodarstwo nasz biedniejszy rolnik wziął się też za kultywatorowanie pola, ale on za to nadal pożycza trakot od sąsiada. Bogatszy rolnik kończy na dziś pracę, chowa wszystkie maszyny do swojego ogromnego garażu. Ogromnego garażu. Lecz biedniejszy dopiero kończy kultywatorować pole.
Już po zakończeniu pojechał oddać traktor sąsiadowi i poszedł do krówek nakarmić je. Wniosek wyszedł taki, że bogatszy farmer na pola i rozsiewa wapno i opryskuje swoje pola, więc dlatego jego pola są bardziej wydajniejsze i też nie zapominajmy o tym, że są większe, ale także ma swojego pracownika, z którym idzie robota szybciej. A co do naszego biedniejszego rolnika, to no plon o wiele słabszy, nie ma nawozów ani wapna, ani swojego podnośnika w traktorze. Może i w niektórych momentach był na takim samym etapie co bogatszy, ale no i tak nic nie zmienia, bo nie nawoził pola, ani go nie talerzował, ani też nie robił sieczki ze słomy, ale za to go nie obwiniajmy, bo po prostu go na to nie stać. A ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, to zostaw subę i łapkę w górę.